Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand, and to do so from now until death, whatever the cost?
I do.
You are now a Templar.
No i witam w trzecim odcinku z serii Assassin's Creed Rogue, czy jak to się tam końcowo wymawia, jeszcze nie jestem pewny. Dzisiaj oczywiście kontynuacja misji fabularnej. Musimy iść pogadać z tym tam ziomkiem asasynem. Tak w ogóle statek... Y, czekaj. Statek y, nazywa się... O, Morrigan. Dobra, chodź Shay. Pogadajmy z typkiem.
Where to?
Wherever Templar affairs lead us.
Liam, it's not like you to set out without a plan.
Plan or no plan, we choose our own battlefield. And hey, we know most at ease when we're at sea.
Right you are. Let's set sail.
Okej. Biegnij, biegnij. Pa, jakie kółeczka wali. Okej, proszę bardzo. No i jest, Północny Atlantyk, proszę. Dwa obszary na średnim, jeden na łatwym. Mnóstwo wrogich statków. Oj, tu będzie co robić, tu będzie co robić. Nie będę się zagłębiał w jakieś tam skrzynki czy fragmenty Animusa, bo to jest po prostu nudne. No i proszę. Jest Północny Atlantyk. Nieodkryta lokacja, nie, nieodkryta lokacja, ale z tego co pamiętam, to to jest Nowy Jork, a to jest Dolina Rzeki, czy coś takiego. Normalnie całe, całe Stany. Dobra. Gdzie mamy płynąć?
We only have one lead, Shay.
Get the mate!
Let's hope it brings us closer to the artifacts.
Sir Keeley's tasked you with this mission.
No. He tasked me to task you. You need to find what
Jeszcze chcę coś sprawdzić. Aha, no dobra, muszę płynąć tutaj naokoło. A nie mogę się tam jakoś tepnąć? A, bo to jest nieodkryte.
pulled from Mackandal, Shay. You have to recover the precursor box and manuscript. This is your mission.
And what's yours?
Watch your arse.
Achilles doesn't really trust me, does he?
Give it time, Shay. Do this for him, for us. You'll do much more than earn his trust.
Liam, do you know what Achilles writes about? I see him in his office all the time, bent over his papers.
He keeps records and accounts, studies what little is known about the pieces of Eden. And of course, he corresponds with assassins on other continents.
Proszę.
Of course. Liam, you can be a right horse's arse when it comes to assuming everyone knows the same as you.
I cannot help if Achilles wants me to be familiar with our counterparts in Europe and elsewhere.
Said like his favorite son.
Panowie zasumowali? Okej, już jakiś pierwszy teren. Aha, szybki powrót na statek. Skóra się zawsze przyda. Bober. <laughs> Skóra bobra. I proszę, jakiś... To, to jest zamieszkały teren, co ciekawe. Są tu jacyś przeciwnicy. O kurde, jak tam się wdrapać? Trzeba jakoś po tych drzewach. Z tego co rozumiem. No, trzeba wdrapać się na to drzewo. Aha, dobra. Już rozumiem chyba. O, weź sześć się ogarnij. Tylko czemu ma... Dobra, dał radę. No i elegancko na sam szczyt. Ale... Ło. Ale ptaków. <clears throat> Nieźle, nieźle. Proszę, no i mamy już odblokowane co gdzie tutaj jest. O, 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 no tu byś wolał szyi nie spaść. Dobra.
Dobra, co się będziemy cackać. Udało się panów. Ty debilu, nie miałeś gwizdać, miałeś ich o. Właśnie, przeszukać.
You there! Stop now!
Pięknie. Co tam skomlasz? No, ziomuś, mogę cię przeszukać? No nie, to jest tylko podnieść ciało. Hmm. Kurde, jak mnie zauważyli? Wow, wow, wow. Ej, Kormak, Kormak. Tak to się robi. Dobra, czy wy coś macie ciekawego dla mnie? Tu jest coś. To chyba jakieś... O właśnie, amunicja. Proszę bardzo, jakieś naboje. Tu skrzyneczka ładnie. Okej, a tutaj co? Aha, interakcja. Jakieś ważne informacje? Nie, elementy kolekcjonerskie, okej. Pięknie, Ka- kasa się musi zgadzać, to trzeba... O, siema! Kurde, musiał mi zwiać. Nie widziałem go wcześniej. Ja bym miał już jelonka jakiegoś, czy tam łapiti, czy jak to się na to mówi. O, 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 o. Dwa są, dwa. Jeden. Ty, ale on to przeżył? Trzeba im chyba w łeb trafić. Dobra, dobra, poczekam, aż podejdą trochę bliżej. Dobra, jeden padł. I drugi zaraz też. Pięknie. Prosto w łeb.
No i git. To co, jeszcze coś? Tu mi pokazuje, że mam jakąś... A to jednak tamtego zabiłem jeszcze. Kurde, to aż trzy. Trzy rozwaliłem. No mówię, te fragmenty animusa nie obchodzą. Ja tej gry nie przechodzę na sto procent ani nic. Ale dobra, jak już tak się ładnie to pokazał, to niech będzie. No dobra, chyba wracamy na statek. Jeszcze zobaczę, czy tutaj coś jest, bo to jest ten taki znak chyba templariuszy. To jest skarb chyba, czy co? Aha, tutaj. No na tym kamieniu coś, ale... Czy na tym drzewie to jest? No nie no, na kamieniu, jak nic. Hmm. Może jeszcze nie mogę nic z tym zrobić? No nie, bo tak się świeci, jakby coś tu miał. Nie mam pojęcia, naprawdę. No to o to chodzi, tak? No a tu nie ma mapy chyba. Co to jest? pięćset... pięćset coś tam? No nie, to jest czterysta coś tam. Więc to nie jest to. A może to jest to? trzysta minus sto to... Nie no, powaga, nie wiem co to jest. Może to z góry muszę? Hm. Albo z drzewa? Dobra, to walić to na razie. No.
Then Achilles is...
Proszę bardzo. No i co, już jakiś ląd jest odblokowany. Coś już nam się odkryło. Dobra, spłyniemy do celu.
Connor may inherit the house, but you'll be mentor.
We'll see.
Whatever you say, Prince Regent of the Assassins.
You call me that again, I'll throw you in the ocean.
Dobra, trzeba unikać widoku wzroku tych statków.
Nie, bo mnie zauważy. Okej. Kurde, bo ten bryg prosto na, na nas tu płynie. Wow, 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 wow. Trzeba tutaj. No i no serio, teraz się postanowiłeś obrócić? Dobra. Zagrożenie zneutralizowane. Jak się robiło lunetę?
Shanty! Fire!
O! Kurde, zauważyli mnie, no co za debil ze mnie.
Caution sail!
Ty, bo to mnie jeszcze rozwali.
Reefing on tops!
Dobra, dobra. I tak.
Fire!
Ready to fire!
Fire!
Co wy myśleliście, że wy macie jakieś szanse?
Fire! Let out!
Albo dobra, tam są jakieś te.
Unfurl!
Można ziomków tu zdobyć, więc na start w sumie członków za załogi by się przydało.
Short sail! Get off the squall! Douse the gallants and royals!
Was nearly money in
Loose and catch the...
and all of me money it was spent.
Dobra.
And where it went, I swear I can't remember. So down to the shipping office I went. The party lay back, taking your slack. Take a turn about the captain heave a pull. About ship station boys be ready. About about the rise round the hole. Well, it seems there was a great demand for sailors, for the colonies, for Frisco and for France.
Kurczę, ale my ten fort mamy zaatakować?
Well, a ship that for the limey but the hot, and got legless drunk on my event.
Wind's getting vicious.
Ło, bo tu jest... Zapomniałem, że tu pływają kry lodowe. No dobra, to nie jest jakiś chyba strzeżony fort, tylko to jest nasz.
Looks monstrous.
Glues up! These are sticks!
Sumuj coś? Dobra.
Let go anchor.
Proszę bardzo. O, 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 no tego nie przeżyję. E, <laughs> skoczył z dużej ilości metrów. Przeżył. Okej. Możemy pogadać?
Trust me, you will sell those lobster by the ton in France. Ah, the cabbage farmers return. About time. We have a lead on that curious manuscript.
I'd be surprised if you can read it.
No one can read it, imbecile. This is why the Templar are taking so long with it. But one of our allies has caught a glimpse of their work.
A pirate?
A spy who worked with the pirate. We set sail for Anticosti. That should prove a good test for this floating cesspit you call a ship.
Hm. Dobra.
How trustworthy are the pirates?
I consider them brothers, Shay. When the time comes, they will lend aid and help us fight the Templars. If only the roast beef would realize the Templars were pulling their strings.
Are the Templars truly in control in the colonies?
Not quite, but their influence reaches far and wide.
And what about the spy we're meeting?
You need not worry about Le Chasson. He is loyal to the Brotherhood.
Ale wyskoczył.
He also has friends in both the French and English fleets. And he knows more about what goes on in these parts than you can ever hope to learn.
Ło, so... Oj. Sorry, my friend.
So, Liam, what can you tell me about Adewale? You obviously admire the man.
I, I had the honor of working with him once. I've never known anyone who'd done so much for our cause. But it's much more than that.
Adewale was already a legend before joining the Brotherhood. He was a pirate, the scourge of the West Indies, rubbing elbows with the likes of Blackbeard, Woodes Rogers, and Calico
A o Kenwayu nikt nie wspomnie? O, mamy wreszcie lunetę.
Jack Rackham.
No nareszcie. Łe, to jakieś stateczki. Mamy jakiś konkretny znaleźć? O, o, o.
There, Cap! An English vessel, and she looks to be in trouble.
That's fine indeed. Perhaps we should aid her journey to the bottom of the sea.
Now let's not be too hasty. She's full of crown cargo. Take a look through your spyglass and see for yourself.
Besides, I say this is a good day to lighten King George's pockets.
Be careful. A few shots should be enough to cripple her. Too much damage and she'll go down with all souls and all spoils.
We can board and loot her before the crew knows what hit them.
Uwaga.
Fire!
Shorten all sail!
Dobra, ja wiem, jak to działa.
Captain, hold your fire! Don't want to sink her. Now's the time.
Abordaż, abordaż!
Let's board her!
Show them what for, Captain.
Come on, men. The spoils are ours. For the Morrigan!
Dobra, dobra, płyniemy, płyniemy. O kurde, on tutaj zimna może nam paść, ciekawe. No i git. I proszę. Zajmowanie, napraw. Morrigan albo poświęć. Naprawimy statek.
Brace!
No i git.
The sea between here and Anticosti is rough, Captain. We should strengthen the Morrigan before going any further. There's a harbour master station nearby. Spend our new wealth on improvements.
I didn't realize there was a brotherhood in Haiti.
Yes. François Mackandal is their mentor. He gathers many of his assassins from the Maroons.
Those are escaped slaves and their children, right?
They are. A shame, though. They escaped terrible conditions only to be killed in that earthquake.
But Haiti's a French colony now.
Aye, it is.
No dobra.
And here, the assassins are helping King Louis.
O, czekaj, jeszcze coś mówią.
But in Haiti, the French own the slaves who are set free by the assassins.
Our struggle is beyond political borders, Shay. Anticosti shouldn't be far. Keep us on course, Captain.
No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.